Tryb życia, środowisko, dieta, a przede wszystkim pielęgnacja mają wpływ na nasze zdrowie, samopoczucie, a także wygląd i kondycję skóry. Podstawą pielęgnacji jest właściwe oczyszczanie, które nie tylko utrzymuje skórę w dobrej kondycji, ale również przyczynia się do jej młodego i promiennego wyglądu. Eksperci z Laboratorium Naukowego Lirene, zainspirowani ideą kompleksowego oczyszczania i pielęgnacji skóry, opracowali nowe formuły kosmetyków oczyszczających, które łączą funkcje myjące i pielęgnacyjne. Kosmetyki Lirene, dzięki technologiom opartym na algach lub kwasie hialuronowym, oczyszczają skórę z makijażu i zanieczyszczeń, głęboko nawilżają i wygładzają. Ich stosowanie podczas codziennego rytuału oczyszczania to chwila prawdziwej przyjemności i relaksu. Rozpoczyna go staranny demakijaż i zmycie zanieczyszczeń, a kończy tonizowanie i nałożenie kremu. Uzupełnieniem codziennej pielęgnacji jest głębokie oczyszczanie skóry. Nowe kosmetyki oczyszczające Lirene zadbają o czystość, piękno i promienny wygląd Twojej skóry każdego dnia.